Cześć!
Hejo!
Witajcie na kanale megadyskont kropka p l, a dzisiaj razem z Monią zagramy w Zgadnij kto to, ale elektroniczna wersja.
Tak! Tak! Będziemy zgadywać, kto to?
No, ciekawe, czy nam się uda.
Właśnie, to co? Zaczynamy?
Fajnie, no!
No!
W zestawie znajdziemy naszą taką nietypową planszę do gry. Spójrzcie, wygląda ona tak samo jak w standardowej wersji Zgadnij kto to, tyle że tutaj mamy elektroniczną razem ze specjalnym kluczem i odpowiedzi zaznaczamy przez naciśnięcie odpowiedniego guzika. Niebieski tutaj jest takim haczykiem, czyli jako tak, a, tak, a czerwony jako nie, bo ma krzyżyk. I gra przebiega tak samo jak zawsze, czyli zadajemy pytania po to, aby zgadnąć, jaki nasz przeciwnik wybrał sobie charakter. Mamy też wiele pomocniczych kart, możemy wybrać dowolną z nich po to, aby rozpocząć grę. To słuchajcie, włączamy grę na wersję podstawową, czyli yy, o, na jedynkę.
Tak. Na jedynkę. O, zaświeciło się.
O, widzicie, super, zaświeciło się.
No!
Teraz dowolny przycisk i o, gwizdek był. Czerwony, czerwony gracz zaczyna, czyli Monia zadaje mi pierwsze pytanie.
Czerwony. Tak.
No, ja sobie, zobaczcie, kogo ja sobie wybrałam.
Eee,
Tutaj jest. Widzicie?
eee, czy mm, jestem <laughs> nie wiem czym. Eee, czy mam obrożę?
Nie, nie masz obroży. E, przepraszam. O, o.
O! <gasps> Nie mam obroży? Aha, dobra, to muszę zamknąć wszystkich, który, którzy mają obroże.
Którzy mają obroże.
Właśnie.
No.
Raz. I to chyba wszystko.
I teraz już się zapaliło, że jest moja kolej.
No.
No dobrze, to skoro jest moja kolej, mm, no to czy ja
No. To. No.
jestem psem?
Yy, nie.
Nie jestem psem. To zaznacz.
Aha. Yy, nie.
Nie jestem psem.
Mm.
No to zamykam wszystkie psy.
Tak.
Tu kotek. Tu jest pies. Dużo ich. Oj, czekajcie, bo tego zamknęłam przez przypadek.
No.
Yy, gdzie jest jeszcze pies? Tu i tu. I tu.
Mhm.
I, i koniec.
Dobra, a jeszcze jedno pytanie. Czy ja jestem kotem?
Nie.
To wszystkie koty. Uwaga, raz, y, dwa, y, trzy, cztery y, i to wszystko. I pięć. Pięć kotów aż musiałam zamknąć. <gasps> No dobra, to teraz ty.
A, to ja miałam dosyć nie.
Aha. <laughs>
Przepraszam, przegapiłam się. To teraz jest właśnie moja kolej, zaświeciło się niebieskie.
No tak. Właśnie. No.
Czy ja mm, mam uszy?
No.
Bo to są ptaki na przykład.
Mm, czekaj. I...
Może jestem ptakiem.
Nie, nie masz uszu.
To zaznacz mi. <laughs> My jesteśmy przyzwyczajeni do mówienia.
Aha.
Nie mam uszu?
<laughs> Nie.
To zamykam wszystkich bez uszu. Mm.
No.
Nie, zaraz, mam uszy?
To zamykasz wszystkim, nie masz uszu.
Poczekaj. Nie mam uszu.
A.
To zamykam tych z uszami.
No.
No to moment, to ja się pomyliłam, tych z uszami zamykam, a zamykałam tych bez.
No.
Ten ma uszy, ten ma uszy, ten ma uszy. Ten ma uszy, dużo ich zamknę, słuchajcie. Ten ma uszy, ten ma uszy, no.
No widzisz? <laughs>
Yy, ten ma uszy i ten ma uszy. To ich ma... O, i malutko mi zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tylko kandydatów.
Czy jestem biała?
Nie.
To wszystkich, to wszystkich białych.
Y. <laughs>
Raz, dwa. A to już, czekaj, a biały w kropki to też się chyba liczy, nie?
Tak. Nie jesteś w ogóle biała.
Dobra. To dobra, to wszystko. To teraz ty.
Teraz ja. To czy ja jestem ptakiem?
No. Yy, nie.
Zaznacz.
Ha?
Nie. To zamykam ptaszki.
Nie. No, zamykaj.
I ten... No i koniec.
No.
To zostaje mi trzy żaby zostały. Jestem jakąś żabą.
Czy ja jestem y, psem? Nie? Wszystkie psy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu już jest zamknięty. I to chyba wszystko. No dobra.
I to chyba wszystko?
No.
To ja spróbuję i użyję klucza, dobra?
No. O, o matko!
Werble, słyszycie?
O nie! I?
Ja wam teraz pokażę, jak otwieram kluczem.
O! No.
To mam tak, Zbyszek, Muszka albo Monika.
O. I? No.
Jak myślicie, na kogo wypadnie?
<laughs> No nie wiem.
Co? Chcecie zobaczyć z bliska? To?
No, chyba tak.
To były już werble i uwaga, uwaga, wybiorę żabkę Monikę, dobra? To chyba nie jest szok, że ją wybieram. Nawet nie zobaczyłam, że jest tu Monika najpierw, wiecie? Od razu bym tak strzelała. Uwaga. I... Jej! Udało się! To rozpoczynamy kolejną rundę.
To pora na rundę drugą! Mamy teraz człowieków.
Teraz ludzie. No.
No, to kto zaczyna, ja?
Moment, zaraz się okaże. Gwizdek i Monia zaczyna.
Ha?
Czerwony się pali.
No dobra. Czy jestem...
Oj, bo ja mam tu zamknięte.
Czy jestem kobietą?
Czemu? Gdzie ty jesteś?
No.
Moment. Tak, Monia jest kobietą.
To wszystkich mężczyzn zamykam, ale super, trochę ich tutaj jest sporo.
No. Dużo. A myślałaś, ja musiałam tu zaznaczyć, czy jesteś kobietą.
Piotrek, Michał, Kuba, Paweł, Czarek, Wojciech, Maciek, Franek, Mateusz.
Yy, tak, jesteś kobietą. No, brawo.
O, ja już wszystkich, no dobra.
To teraz moja kolej.
No.
To czy ja... A czy ja jestem kobietą?
No.
Może jestem.
Yy, yy, nie, ty nie jesteś.
Nie? To kliknij mi.
Aha, nie. Ha?
Nie jestem, czyli ja zamykam wszystkie kobiety.
Nie. Tak.
Zosię, Kasię, Julkę, Gosię, Justynę.
No.
O matko, rzeczywiście.
<gasps> No.
Sporo ich. Karina, Marysia i Anka.
Tak. No.
Dobra.
Dobra, to teraz ja. No.
Teraz Monia. To Monia, no.
To teraz ja. Uwaga. Czy mam, czy mam, nie wiem, ciemną karnację?
Czy co?
Tak.
Tak, czyli wszystkich z jasnymi, dobra. Mm, tu, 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 tu. Y, dobra, to chyba wszystko.
Wszystko? To teraz ja zadaję pytanie, czy...
No. Czy?
Czy mam kolczyki?
Yy, masz.
Mam?
No.
No to zamykam wszystkich bez kolczyków.
Tak.
E, a to zaznacz mi, że mam.
Aha, no tak.
Mam kolczyki, to będzie prosto. Zostaje tylko kilku podejrzanych. Ej, nie! A nie, ten ma kolczyk, ten nie ma, ten nie ma. Hej, zostało mi dwóch. No.
Czy mam yy, okulary?
Ym, nie.
Wszystkich. Dobra.
Tak?
No.
To ja, uwaga, wyjmuję kluczyk i sprawdzam, kim jest Monia.
<gasps> O nie. O nie, znowu?
Werble.
Znowu?
I mam Patryka albo Mateusza.
Uwaga. No.
Sprawdzę Patryka, ok?
Sprawdzaj. Uwaga. I... Patryk?
O, o, chyba nie.
Chyba nie Patryk.
Chyba nie Patryk.
Nie, bo nie pasuje. <laughs>
Nie, bo nie pasuje Patryk.
Mm-mm.
Serio?
No.
Mm.
<laughs>
To niedobrze.
To teraz ja?
No to teraz y, będzie Monia.
Dobra, to teraz ja. Uwaga, to czy... A mogę ten? A mogę już sobie tak, wiesz, trochę strzelić?
Strzelaj. No.
No dobra, to ja biorę tego, kluczyk.
To to bierz.
Ja już biorę.
Bierz.
Dobra?
Mhm.
To ja biorę. Uwaga. O, uwaga.
Werble i...
Może to chyba będzie tutaj, co jak myślicie?
Nie wiem gdzie.
A ja muszę kliknąć teraz?
No włóż ten klucz tam.
Aha. Też nie.
No to co się stało?
Też nie?
Czemu?
To nie. A ja już...
Coś się...
Dobra, to jeszcze raz ty spróbuj.
To włóż tu! I teraz ja. Musisz włożyć tu.
Dobra, to włóż i może tobie się uda teraz.
W drugą stronę.
I zobaczymy.
No dobra. Ja już tylko mam jeden wybór, słuchajcie.
No, tylko jeden, to już wiesz.
Uwaga.
Uwaga.
Werble znowu i...
No i... A, udało się!
Tak! Udało się! To Mateusz!
Brawo! No!
To słuchajcie, udało nam się zakończyć grę.
Tak, Agatka dwa razy wygrała.
Zgadła dwa razy, słuchajcie, kto to był.
No, fajnie było, podobało ci się?
No dobra, miałam troszkę więcej szczęścia. Tak, bardzo mi się podobało.
Mi też się podobało, tak.
W ogóle lubię tą wersję elektroniczną.
Ja też.
Razem z tymi takimi dźwiękami, te werble takie.
Ale jest ciężko się przyzwyczaić do takiej, a nie do tej zwykłej.
Super. Yy, tak, to prawda, bo ja ciągle zauważyłam, że łapię się na tym, że wiecie co robię?
No.
Odpowiadam, a nie przyciskam przycisku.
Tak, no właśnie.
<laughs> No. Ale tak poza tym gra jest naprawdę świetna, bardzo fajna, zwłaszcza te efekty dźwiękowe są najlepsze.
Tak, bardzo mi się podoba. No.
No i kluczyk jest, żeby zgadnąć.
Tak.
Super! To jeśli lubicie grę Zgadnij Kto to, napiszcie nam o tym w komentarzu.
Mhm. Tak.
Pamiętajcie też o subskrypcji kanału tutaj.
Tutaj!
Zostawcie kciuki, jeśli, jeśli jesteście fanami tej gry.
Tak! No i do zobaczenia!
No i widzimy się następnym razem. Pa, pa!
Tak, pa, pa!